Siemanko, wczoraj dałem informację o moim planowanym powrocie na ring, także bardzo się z tego powodu cieszę. Pod tym postem, zdjęciem e, ukazał się komentarz, że boks to ciężki kawałek chleba. Oczywiście, że tak i ciężko się z tym nie zgodzić, dlatego, bo boks to sport kontaktowy, bo przez, przy boksie e, narażamy swoje nie tylko zdrowie, ale też i życie. Ale tak, tak naprawdę nie ma to nic do tego, jeżeli w każdej innej pracy, czy właśnie w boksie w mojej, e, robimy to, co lubimy, bo jeżeli ja lubię boksować, lubię walczyć, lubię ten kontakt, lubię te wyzwania, tą adrenalinę, wyjście do ringu, same treningi i przygotowania, wiadomo, że są ciężkie, wiadomo, że muszę zbijać kilogramy, trzymać dietę, e, różne inne wyrzeczenia związane z jakimiś imprezami, wyjściami, e, no tego, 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 tego nie ma, życia rozrywkowego, e, bo, bo wszystko jest przystosowane wtedy pod boks bardzo, bardzo mocno i pod przygotowania. Ale tak naprawdę w każdej jednej pracy, jeżeli chcemy coś w życiu osiągnąć, jeżeli chcemy awansować, jeżeli chcemy podnosić swój poziom, dostać premię, podwyżkę, awansować na lepsze stanowisko, czy po prostu czegoś się nauczyć, założyć na przykład własną działalność, własny biznes, no to czegoś to od nas wymaga. Musimy się poświęcić, musimy, musimy się rozwijać. Nie będę tutaj wymieniał zawodów, ale patrząc tak jakby przez pryzmat mojej pracy, jeżeli nie chciałbym się robić kategorii wagowych i poszedłbym wagę wyżej, nie zbijać tych dziesięciu kilogramów, jeżeli nie angażowałbym się na treningach i robił treningi na odwal, jeżeli nie latałbym za sponsorami, nie dzwonił, nie chodził na spotkania i nie ogarniał swojej strony, no to nie mógłbym z tego żyć, nie dostawałbym szansy, nie dostawałbym płatnych sparingów, wyjazdów czy, czy fajnych, fajnych walk, bo to by się nie spinało. Tak samo jeżeli przychodzisz do zwykłej pracy i robisz tylko to, co masz napisane w swoich obowiązkach, nie wychylasz się przed szereg, nie robisz czegoś nad, nie angażujesz się w jakieś sprawy, nie dajesz czegoś więcej od siebie, no to ciężko liczyć na awans, ciężko, żeby ktoś się zauważył, ciężko, żeby ktoś się docenił. Po prostu to wtedy nie wyjdzie. Dlatego każda praca wymaga od nas poświęcenia, poświęcenia i angażu.